Brzoskwiniówka. My na planie ogólnie nie pijemy, to jest... A, już masz polane, tak? No.
Tak, ostatni odcinek, nie pijemy, tak.
<laughs> Tak. No to jest...
Dobrze, to zdrówko za polskiego YouTube'a.
Zdrówko, Grzesiu. Za pożar serwerów, nie?
O kurwa, jaka słodka.
Takiego czegoś się nie pije, nie pije się na eks.
Jaka gęsta.
Jak żulerstwo. Jak u tej babci Marty na urodzinach, babcia polała mi swojej roboty wiśnióweczkę, ja siup wypiłem. I z teściówką taki wzrok na mnie <laughs> zawieszony, nie? Ja mówię, pycha, mniam.
Mocne.
Wszystko poszło. Mocne, ale pychota, kurde.
Jak olej ma taką konsystencję trochę.
Grzesiu, pokaż co twoje. A, już wypiłeś.
No ja już mi zostało tylko tyle. No dobra.
Jakieś okruszki. Pycha, ja pierdzielę.
Dobra.
Po prostu...
<coughs> Kurwa, mocne.
Tak, mocne? Przesunę.
No i już.
Zaczynamy. To zróbmy próbę, dobra?
Dobra.